No, e, tak, e, to są urodziny Amelii. E, ja oczywiście jej nie mówię, ale teraz idziemy na prezent. Więc e, pytam się mamy. E, ciekawe, czy ona w ogóle śpi, ale nie wiem, odsłonię zasłony. Mamo, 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 mamo. No co? No są urodziny Amelii. <gasps> Zapomniałam. No to idziemy po prezenty? Tak. No to chodź, idziemy. Jej, jej. Dobra, to idziemy. Okej. A ten, co jej kupimy? No, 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 to co będzie? Dobra, dobra, to idziemy, dobra, idziemy, idziemy, idziemy. No dawaj, chodźmy. Dobra, no idziemy. Kogo jeszcze zawołamy Amelę? E, em, a, e, e, my idziemy. A gdzie? E, gdzieś. A, okej, pa, pa. Pa. A z wami same, a z wami jest Nela? E, tak. A gdzie idziecie? Gdzieś. Tak, gdzieś. A dobra, to pa, pa. Pa. Idę sobie poleżeć. Dobra, idziemy. Dobra, ciekawe, czy w ogóle coś znajdziemy. No, to prawda, dobra. Git, git. Dobra, to szukamy. Ech. Dobra, no tu nic kurde nie ma. Nic nie ma, to prawda. Nic nie ma. No wiem, no wiem. Będziemy szukać pół dnia. No, no dobra, może pójdziemy gdzieś indziej? E, dobra, chodź. Dobra, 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 to idziemy, idziemy, idziemy. O, tutaj, może, to, może coś tutaj znajdziemy. No też nic. No w domu nic. Co to jest za karteczka? Ojojoj. Dobra, e, dobra, nieważne, idziemy. Do widzenia. Do widzenia. <clears throat> Do widzenia, pani Genia. E, e, e. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Halo. Do widzenia. Ja może coś znajdziemy. O, może taki laptop? Tak, git. Ja to laptop już mamy za sobą. A może takie coś? Telefon? Nie, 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 to nawet nie dla niej. No nie są jej kolorów. Ona lubi różowy. No więc dobra, może idziemy gdzieś tutaj. Mm. O, może pieniądze? Dobra. No to dawaj. Czekaj, o, tutaj mamy z jakieś dziesięć złotych. Dalej się nie da. Oj, dobra. Dobra, to to będzie git w sumie, dobra. Dobra, może coś innego znajdziemy gdzieś, nie wiem. Dobra, znaleźliśmy parę rzeczy. Tak, dobra, idziemy to zanieść. No dobra, e, to wszystko chyba mamy, ale może coś jeszcze znajdziemy? Nie, chyba nie. Dobra, idziemy. Tak, to do widzenia. Do widzenia. Do widzenia.
Tak, w górę, dobra, żeby tylko nie zauważyła, bo jak nas skapnie, to będzie lipa. Dobra, wszystko mamy, mamy, idziemy to odłożyć. A co wy tutaj macie? Yy, nic, nic, yy, papa. E, dobra, to chyba... Z... A co tu robi jakiś kwiatek? E, nie wiem, e, na pieniądze odłożę tu, kwiatka tam na miejsce. Nie wiem, po prostu zakluczę drzwi. I tyle. Tu się zamknę w pokoju. Dobra, e, nie wiem, co oni tam robią, ale po prostu odsłonię tutaj może te firany. O, halo, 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 halo. Pizza? E, ale nie zamawiam pizzy. E, a może pani? E, zamawia? Nie, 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 do widzenia. Do widzenia. Dziwny numer, nieważne. Dobra, ja idę do spania, e, albo po prostu się przewietrzyć. Tak, a może... E, nic nie zrobię. Nie wiem, po prostu usiądę i będę czekała, aż oni tutaj do mnie przyjdą. Może ten. Dobra, będzie wszystko git. E, gdzie idziemy? No na dół, a gdzie? Dobra, idziemy. Na dół.